Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera pokemine. Nazywam się Safemod i jest ze mną dzisiaj TheGamerGX.
Siema wszystkim.
Tak, oczywiście znowu przeczytałem twój technik GX. <laughs> Bo nie wiem właśnie. Pod filmikiem będziecie mieli nazwę prawdziwą z YouTube'a, bo tak przeważnie piszę, że będzie nazwa YouTube'owa, tak. Ej, czemu wszyscy pozdrawiają YouTube? Przecież nawet nie napisałem, że nagrywam. Dobra. Tak, możecie pozdrowić.
<laughs>
<laughs> Zacząłem nagrywać. Tak. Ale czemu wszyscy pisali wcześniej? To jest głupie po prostu. No to jest... No bez jaj. Czemu wszyscy wiedzieli to?
Nie wiem. Co za typy.
Ja cię, no to jest przegięte. Dobra, co dzisiaj? Dzisiaj będę levelował. Tak, postanowiłem, że trzeba troszeczkę podszkolić moje poki, bo są takie... A, tutaj jest koniec świata, przepraszam. No, poleciałem nie w tym kierunku, co powinienem. Tak, moje poki trzeba podszkolić. Fucking nie naprawiłem ich. Czekaj.
Masz jakiegoś poka, którego chcesz podszkolić? I masz jakiegoś potężnego, który łatwo zabija?
Wiesz co? Nie mam potężnego, bo twój Clefairy jest taki słaby, że się pochlastać idzie.
To chodź na chwilę, chodź na chwilę na spawna, dam ci mojego na razie hypno. To będziesz nim na hita zabijał prawie, no to wiesz, po prostu żebyś mógł sobie wbić.
Aha. Dobra, to okej.
Dam ci hypno i będę wystawiał Pokemony swoje, żebyś nimi zabijał.
Dobra. Znaczy, no, spróbujemy w takim razie takie coś. Dobra, to ja ci dam tego twojego pięknego. Twego różowego, tak? Różową landrynkę.
A ty właśnie, o i bardzo dobrze, ja idę na home i ty będziesz mógł go zabijać. Duże levely będziesz dostawał.
Hej, Guciu! Witam Gucia! To tepnę się do ciebie w takim razie. GX. Wysłana prośba. Zaakceptuj jak możesz. O, widzę Gutka właśnie. Widziałem jego tyłek.
Jak wy tak piszecie na ten kolor? <laughs>
Czekaj, czekaj, kogo ja chcę wylewelować pierw? Wiesz co, może pierw Maczoka bym wylewelował.
Pum.
Musiałem tutaj zmienić troszeczkę styl.
Nie no, naprawdę ten mnie Pokemon dziwi.
Przepiękny on jest. Wręcz cudowny. Ale ten Maczek jest po prostu taki wielki! Nie ma szans z nim żadnych.
Ale ty weź, no, zmieniłeś dobre. Okej.
Czemu cię wszyscy są nazwani w bardzo podobny sposób?
<laughs> Tak choro.
Dobra, co ty masz tutaj za ataki? Zaraz, zaraz zobaczymy. Oj, tutaj Gutek do mnie pisze, ja nie mam za bardzo jak mu odpisywać.
Ten.
Confusion, rozumiem.
No.
W tym przypadku.
Ja użyłem swojego ciosu, on nic ci nie zadać powinien, no nie zadał.
Hypno. Powiem ci, czyli rozumiem, że Hypno to jest już ostateczna wersja, prawda?
Tak.
Wow, jaki damage ci zadałem olbrzymi.
Nie, no bo mam 200 HP, ale zabijesz mnie. Łatwo.
No, będziemy się tak tu bawili w takim razie. O, ja tutaj mam właśnie spam odnośnie kupowania.
A zapomniałem, Clefairy, co nie? Ten Clefairy. Metronome to jest atak specjalny, taki atak raz może walnąć, raz może nie.
Ale to jest atak losujący. To jest atak losujący.
Co? No właśnie. I walnął, widzisz ci ile?
Wiem, że on po prostu jest silny, ale po prostu jest atak losujący. Ja po prostu nie lubię takiej zabawy.
No ja też nie.
Że raz mi się uda, raz nie, raz będę miał defa, raz zadam damage. Kurczę, jakiś lag powstał. Mam nadzieję, że nie zapisują z serwera i nie wywali nas.
Ja też nie mam złej aby zapisywali.
Zaraz się przekonamy. Waiting, waiting i
A najlepsze, że ten kotek ma na plecach odcisk buta. Kopałeś już go? <laughs>
<laughs> wiele razy. Tak mnie zirytował. Ojej, wiesz co, dobra. Poczekamy, aż to się odblokuje. Jest! Wszyscy wrócili, znaczy prawie wszyscy, bo chyba sporo osób wyszło. Dobra, dałem ci Poisona i teraz spróbujemy, znaczy Confusion się za bardzo nie działa, więc spróbujemy tylko Zer spróbować. Nawet nie wiem, co to jest za atak. Zaraz klikniemy.
Ja zawsze walczyłem Confusions. Dobrze mi się.
Ale to nie na tego poka. Ten pok jest wytrzymały, to tak mi się wydaje.
No ale patrz, już mi prawie pół HP zabrałeś, ja ci zabiłem jednym ciosem.
To spróbujmy w inny sposób. Damy ci Hypno. Czyli troszeczkę ciebie zahipnotyzujemy, powinno się udać.
Prawie już mnie zabijesz.
I teraz spróbujemy ciebie tym Confusion strzelić z całej siły.
Najlepsze, że ten Hypno ma bardzo duże szanse na hit critical. Czyli, że możesz nawet całe HP zabrać, nawet 100 poziomów i mi się raz udało.
Aha. No to nie, właśnie ja właśnie wolę z tej dziedziny psychicznych, to wolę Alakazama. Jakoś bardziej jego wolę.
Alka zamiast dobry, Hypno też jest bardzo dobry, są bardzo podobni, tylko że Hypno już nie ewoluuje.
No. Dlatego po prostu nie, ja się po prostu już do tego swojego przekonałem.
A ty już prawie mnie zabiłeś.
Nie będę kombinował.
Okej, ostatni cios.
Zobaczymy, ale nie masakra, tak wolno on bije. Słaby jest. Słaby. <laughs> Dobra. Ile leveli teraz przyjdzie mi? O, to jest pytanie. Przyjdzie dużo mi leveli. No bo musi przyjść dużo leveli. Dobra, jest.
Teraz użyję ciosów, tego łatwo zabijesz.
Slow Whip. Power 60. Teraz z czym to zamienię? Focus Energy chyba usunę, albo Leer usunę. Leer usunę w takim razie. Tak, chcę je podmienić. Idziemy dalej.
Tego zabijesz łatwo, bo ja mam też na nim ataki, które nie atakują.
A, co to jest? Forcing. Aha, widzenie niewidzialnych. To jest to. Dobra, do you want give no? Podmienię z tym. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj mamy dalej? Kolejny atak, ale też tutaj mi nie pokazuje damage'a.
Dobra. Nie wiem, czy dobrze podmieniłem czy te poki, czy nie, ale zaraz się przekonamy. Dobra, ten twój ma level jaki?
27. Użyłem ataku, który nic nie zada ci.
Dobra. To próbujemy maczokiem.
<laughs> O, już 23 level.
A, kurde.
Z którego?
Z siódmego.
No to jeszcze później jak... O, widzisz? Później jeszcze raz zaatakujemy ci tak.
Sparaliżowałeś mnie.
Później jeszcze raz tak zawalczymy.
Spoko, spoko. Nie ma problemu. Będziemy... <laughs> Ale kurde, patrz jaki to jest mały. On mi do pasa sięga. <laughs> Nie, no to jest kurczę głupie.
Najlepsze jest to, że nic ty mi nie zadajesz, ja ci nic.
Właśnie nie wiem, czemu ci nic nie zadałem. Ty masz tryb trawiasty. To jest trawiasty, czy nawet poison.
A, bo ja nie mam innego ciosu niż paraliż.
Aha, to ja chyba nawet w ogóle ciebie nie biję w takim razie. O, ty mnie zaatakowałeś?
Weź zmień sobie na hypno. Albo dobra, walcz tak jak chcesz. <laughs> Bo widać, że ja ci mało zadaję, a ty mi tak dużo, no to może mnie zabijesz łatwo.
Spoko, pokonam cię. Ale twój jest szybszy. To mnie troszkę dziwi. Ej, ja ciebie low kickami nie mogę bić.
<laughs> Wal tym samym, co waliłeś.
Ej, dziwne to jest, prawda? No chyba tak, będę musiał tego samego ataku używać. <laughs> Kurde, jakie to jest małe gówno. No bez jaj. No to jest kurczę takie małe coś tam będzie zapierniczać.
Ja ci dałem jeszcze, znasz takiego Pokemona Ratatata? To ten maczok jest mniejszy niż to.
Znam, ale troszeczkę za dużo tego T powiedziałeś chyba.
No tak.
To jest ratata, nie kurczę, ratata, jeszcze tam kilka razy. Ale nie, strasznie wolny maczok jest.
<laughs> Weź ty zmień sobie Pokemona, bo zaraz mój cię Pokemon zniszczy.
Pokonam cię! Spoko! No dobra, może cię nie pokonam. Ale czemu ta mała menda nie chce cię walnąć? Aha, jest sparaliżowany cały czas.
Zmieni.
Spróbujmy tego. Niestety, ale moje wodne Pokemony na ciebie nie zadziałają, więc musimy tego twojego użyć. Moskita żółtego. Same kurde moskity wszędzie. Dobra, Confusion. Zobaczymy. Mogłem hipnotać, ale myślę, że cię rozwalę jednym atakiem. No właśnie, tak też sądziłem. Wielki pojedynek.
Zawal z Raidonem.
Okej. On, powiadasz? No dobra.
Gdybym chciał cię zabić na raz, mógłbym użyć stompa i bym twojego Pokemona na hita zdjął, nawet każdego.
To graj.
Nawet mojego, no. Ale użyję słabszego ataku, bo to jest potężny Pokemon. No widzisz, to jest najsłabszy mój atak.
A czy zahipnotyzowanie nie zadziałało na ciebie?
I temu, niestety. O, zabity! O, dobra. Golduck, lecisz.
No użyję tego samego słabego ataku, abyś mógł mnie zabić szybko. I spokojnie.
Water Pulse chyba jest silniejszy. Ty jesteś jaki Pokemon, tak a propos?
To był kamienny. Jeszcze teraz zabij mi tylko tego, Moskita białego.
Kamienny, aha.
On ma już bardzo mało HP, tego łatwo ściągniesz. Nawet nie musiałem nic gadać. O, jeszcze ten ma. <laughs> Trochę HP. A teraz ja muszę go wypróbować.
Ale czekaj, ale chyba teraz muszę zmienić szybko na Machoka.
Nie, nie musisz nic zmieniać. Jak na początku walnęłeś mojego Pokemona tym, to ci level na niego tylko idę.
Muszę zmienić, bo nie... Czyli te wszystkie Pokemony następne też.
Dużo najczęściej. Tylko one trochę, bardzo mało dostaną, ale tamten najwięcej.
Mhm. No nie wiem, nie wiem. Dobra, nieważne.
Okej, moje i czekaj.
Zobaczymy. Nie, nie, nie dostał. Jeśli nie było Machoka podczas walki, to nie zaliczyło mu.
Czekaj na chwilę, ja idę swoje Pokemony odżywić, idę i zaraz się tam...
Ja też idę swoje ożywić.
No to idź, ja mam i tak tam home, no to wiesz.
A ja trzeba raz tutaj odpiszę, że nagrywam. Nagrywam, tego nie odpisywałem, bo walka! Tak! Bo to właśnie mi chyba z 5 razy napisał, że chce się wymienić.
Aha.
<laughs> Dlatego lepiej poinformować, później będą problemy. A, taka informacja dla moich widzów. To dzisiaj ten odcinek jest jako na 5 rano, gdyż jeszcze nie mam gotowego serwerka do gry technicznej. Taka informacja, że później nie było zdziwki, dlaczego ten odcinek, a nie inny. Dobra, czekaj, tylko tu mogę zamienić jeszcze sobie. Eevee nie będę rozwijał, nie, tylko ten Machoke musi być rozwinięty, ale kurczę, naprawdę nie wiem, dlaczego on się nie chce bić. Z tobą zresztą.
Okej, ja sobie teraz wziąłem wszystkie Pokemony, wyjąłem i tylko zostawiłem tego na 77.
<laughs> Spoko, spoko.
Idę na home.
Dobra, już się do ciebie teleportuję. Gamer GX. Dobra, zobaczymy, jak teraz ta walka się potoczy w takim razie. O, dawaj, teleportuj się. Dobra, chodź tutaj, chodź, chodź, tutaj jestem z tyłu.
A, <laughs> nie zauważyłem go.
Wyzywać się moje małe gówno. Dosłownie. Ja pitole, przecież to jest taki...
<laughs>
Udało się, za 20 razem. Patrz, on mi do pasa sięga.
Co to za Pokemon?
Nie skomentuję tego, tak szczerze mówiąc. Bo lepiej nie.
Zmień Pokemona.
Spróbuję. Jeden atak przynajmniej. Dałeś sobie defa. Z tego co widziałem, nie, nie ma szans.
Czemu on mnie ugryzł z nogę?
No bo to jest takie <laughs> małe gówno, że on nic innego nie potrafi. No masakra.
O, ten może być potężny.
Golduck jest zawsze fajny. Ja Goldacka bardzo lubię.
Zabił na raz mojego kamiennego.
No.
Teraz nie będzie problemu, nie będziesz musiał tak dużo walczyć.
On ma fajny atak właśnie. <laughs> I fajnie on by wyglądał przy tym właśnie Machoku.
Bo ten jest strasznie olbrzymi dla odmiany.
No tak, ja widziałem już Machoka i to wiele razy, ale nie wiem czemu teraz Machoke jest taki mini.
Znaczy zależy jakiego złapiesz, prawda? Jest kilka wersji pewnie. Nie wiem, ten mój może jest szybszy, chociaż też nie wiem. Zwiększasz sobie defa. Ja w ogóle coś atakuję? Nie, zaatakowałem, ale minimalnie.
Coś mało.
Prawie nic.
Weź hypno radzę, weź hypno.
Nie, on jest słaby. Na twego nie wiem, czy on zadziała. Na twego... Kurczę, wywaliło mnie. Sekunda. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Tutaj był restart serwera x razy, prawda?
No, <laughs> nie, 4 razy tylko.
<laughs> X razy. Dobra, to teraz robimy zamianę nasz, a czy mój Machoke ma już level 29, już się zamienił w kolejną wersję. Teraz spróbujemy go podmienić, żeby uzyskać jeszcze wyższy poziom.
Tak.
Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Czyli trade wyszedł. Jeszcze raz, dawaj trade'a. I ci go oddam. Jest już, jest zamiana, więc jest pięknie po prostu. Czyli uzyskałem swego Machopa, czyli czterorękiego bandytę.
Pokaż go.
<laughs> Czekaj, chodź tylko teraz się zamienimy, oddam ci twojego hipno.
Wystaw go.
Tylko daj to, co masz najgorsze, co nie potrzebujesz.
No, bo że miał go. To nie jest najgorsze, ale nie potrzebuję po prostu go, bo nie używam takich Pokemonów. Najgorsze, że mi wszystkie moje najpotężniejsze Pokemony zniknęły z komputerka, który wstawiłem sobie.
No, to jest kurczę kijowe, ale też mówiąc, na szczęście jeszcze aż takich super wysokich nie miałeś, prawda? To by było kijowe, jakby ci zginęły, wiesz, takie super ekstra.
Nie. Najgorsze, żeby mi Hypno zginął, ale najgorsze jest to, że Rhydon mi zginął. To czy miał potężny cios.
No, ale Raid da się jeszcze złapać, tam miałeś chyba 40 level? Nim.
50.
Aha, 50.
Prawie.
No to już troszeczkę większa szkoda <laughs> jest, szczerze mówiąc. Dobra, chodź może do ciebie na HT.
To daj mi te... No ja idę już tam i ten, a ty idź na chwilę do swojej chaty i daj mi te 8 albo nawet więcej tych czarnych.
Wziąłem już. Wziąłem, wziąłem, wziąłem.
A no to dawaj się.
TheGamerGX, dobra. Musiałem sobie przypomnieć nick.
Ja sobie kamień już przygotuję, bo ja tam w tej kamiennej chatce.
A tu mnie wyzywają ludzie na pojedynki. Trzymaj. Z tyłu, za tobą.
O, jest, jest, jest.
Lecą, lecą, uczą się latać.
Dziękować.
O, tu jest mój kolega.
Dzięki.
Ale ty brzydki jesteś, <laughs> kurczę.
O, maczo.
Ale przynajmniej wreszcie jest wysoki. To jest plus.
Jaki typ, wielkolud.
Wreszcie jest wysoki. To jest, kurczę, wielka zaleta. Dobra.
Ej, dawaj ten pasek.
Co?
Ja chcę taki pasek.
Ej, czekaj, mam jakiegoś laga. Zapisywanie znowu jest. Czy pewnie znowu testują, czy się nie rozwaliło nic.
A to nie wywali.
Dobra, zaraz zobaczymy, bo chcę go schować bardziej. Bo chciałem pójść zobaczyć jeszcze tam dalej, czy może jednak znajdę tego golema, bo to jest golema, bym chciał sobie złapać. Bo chcę mieć takiego jednego na pewno walczącego Pokemona.
O, już minęło, milion lat.
Wiem, jak widzę. Jednego chcę mieć walczącego Pokemona, jednego skalnego, elektrycznego. Chcę mieć Goldaka, który będzie jako Water i Psychic. Oczywiście muszę mieć duszka, jak każdy zresztą.
I Slowbro może zostawię sobie. O, właśnie, zmierzymy się. Slowbro przeciwko mojemu Machopowi. Fighting. Reverse, czyli najlepszy mój atak. Teoretycznie, zobaczymy, jak to się spisze. Ałaj, ale on oberwał. <laughs> Mój oczywiście. Ej, ja mu nic pewnie nie zabrałem. Ojejku, nie, to jest słabe, tak szczerze mówiąc. Dobra, spróbujemy low kicka. Zobaczymy, kurczę, masakra jakaś. Złuił mnie jak starą szmatę.
Okej,
Dobra, Golduck, chodź tutaj. Może zły przeciwnik na tą postać akurat, ale zaraz zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Fighting. Water Pulse. Dawaj, Golduck, jesteś kurczę wielka, taka menda wielka. Może ty go przynajmniej pokonasz. No dobra, jest lepszy atak już, więc jest spoko. Może tego psychika rzucimy, ale nie. Slowbro jest chyba też psychicznym Pokemonem po części. Więc też kijowo to idzie. Pojedynek, no, słaby, słaby. Ale mojego Machopa zabił. Kurde, ja tak go chciałem mieć. Dobra, jeszcze raz. Puls, dawaj. Złoisz mu skórę. Tam skorupę. Dobra, padł. Strzałem krytycznym i nabił level 1 czy 2? Nie, tylko jeden level. Ale mój Machop zginął, więc <sighs> muszę się wrócić na spawn. Machop. On jako przeciwników bardzo by sobie cenił trawiaste i kamienne. Nie, robaki, przepraszam, robaki kamienne.
A ty masz może te super mikstury zdrowia?
Mam chyba kilka, ale nie pamiętam dokładnie.
Bo jakbyś nie miał, to mogę ci dać, bo ja mam 8.
Czekaj. Mam 8 miksturek, co leczą 50 HP. Może je wezmę ze sobą.
No to ona.
Czekaj, teleportuję się do ciebie. GX. Bo tego akurat twojego terenu nie posiadam. Tam żadnego teleporta mógłbym sobie zrobić.
Dodali minimapkę, możesz sobie tutaj ustawić coś.
Co? Co? Jeszcze raz.
Dodali Ray minimap.
Ja nie mam, bo ja nie gram na lancerze. Launcherze tym, co jest dodany.
A na czym?
Ja sobie po prostu sam złożyłem paczkę, bo mi launcher nie działa. Niestety.
A co wyskakuje? Ten naciskasz gra i teraz i nic się nie dzieje.
Nic. <laughs> Nic się nie włącza. Tak, dokładnie.
Ale wiesz, że ta taka poka konsolka, co nie? Tam pisze sprawdzanie plików pewno na 100%.
Nie wiem, ja czekałem 20-30 sekund, nic nie było, to wyszedłem.
To musisz chwilę poczekać. No, ale to za mało czekałeś, bo to chwilę dłużej trzeba czekać. To jest takie sprawdzanie plików.
No to powiem ci, że mi to już problemu nie robi. Ja sobie sam muszę pododawać kilka modów.
Bo potrzebuję na pewno tą mapkę, potrzebuję sortowania itemów. Przydałoby się jeszcze takie podpowiedzi pewne odnośnie walki. Dopiero wtedy będzie sens. Dobra, tu mamy Goldaka, z nim się nie chcę bić, bo przypomniałem sobie, że mój Machop jest słaby na Pokemony psychiczne. O, jest Poliwag. On też jest dosyć fajny, jego zamiana jest dosyć ciekawa, więc może go wyzwiemy na pojedynek. Może tego naszego Machopa wyślijmy. On mu low kicka strzeli, zobaczymy, czy przeżyje to. Jak przeżyje, to wtedy spróbujemy go złapać. To jest dosyć fajne, to jest wodnisty Pokemon. Chociaż nie, ja mam Goldaka, więc nie, dobra. Na szczęście zginął. Mój Goldak będzie lepszy tutaj. Glimmer. Go zostawimy. Lecimy dalej w takim razie. Szukamy... O, jakiś twist się wbił, head admin, pierwszy raz go widzę. <laughs>
No to ten twist.
No, bez urazy, ale pierwszy raz ciebie widzę, ale pozdrawiam ciebie również serdecznie. Tak, jeśli jakimś cudem ten odcinek obejrzysz.
Obejrzy.
Dobra, więc w takim razie, jak mówiłem, szukamy Pokemonów kamiennych, gdyż mój Machoke jest na nie the best, dlatego spróbujemy jakoś tutaj zlokalizować. Jesteśmy już na biomie skalnym i gdzieś tutaj Onyx powinien się kręcić.
Tepam się do ciebie.
Onyx, Onyxie, gdzie ty tutaj jesteś nasz? Przedtem tutaj był.
Ej, ja muszę spadać nara. Bo komp się resetuje.
<laughs> Spoko, spoko, no. No to cześć.
Okej? Ej, ja spadam.
No spoko, spoko. No to hej, dzięki, że byłeś. Dobra, znaleźliśmy nasze już Pokemonki. Już jestem sam na odcinku, tak? Niestety, ale gamer musiał wyjść. Zresztą jak sami słyszeliście. Dobra, wyzwijmy naszego Graveler. Tak to brzmi dokładnie. Fighting i Reverse. Spróbujmy, czy damy radę go pokonać. To jest Pokemon kamienny, a teoretycznie nasz Machoke jest lepszy właśnie na takie Pokemony. Okej, fajnie, nawet damage poleciał, po 1/3 HP poleciała od razu nam, więc spróbujmy też z low kicka. Jest to szybszy atak, więc zobaczymy, jak on się będzie spisywał. Uwaga, uwaga! I oto jest pytanie, jak on nam wyjdzie. Ej, zabiliśmy go od razu, więc reverse nie jest jakiś super ekstra atakiem. No, dobrze nawet wiedzieć. Tam mamy kolejnego kolegę, więc spróbujmy do niego dorzucić Pokebola. Do góry, bardziej skierujemy go. Ej, no co jest? Lag? Zapisywanie czy coś? Halo? Halo? Okej, leci. Aj, nie udało mi się. Wyżej? Trafię go teraz? Tak, pięknie. <laughs> Ja tak atak taki kosmiczny, nie wiadomo skąd. Widzieliście mnie? Tam byłem po drugiej stronie. Jak mało życia. Chcę go oswajać? Znaczy łapać, oswajać, kurczę, jak już to mówię.
Nie, nie chcę go, szczerze mówiąc. Jest on kijowy, low kick jest the best, naprawdę. On jest po prostu superowy atak. To czekajcie, chyba mój Pokemon ma tutaj chyba bonusy odnośnie tego ataku. Vital Row, właśnie, kurczaczki. Co usunąć, co usunąć? Właśnie to jest pytanie. Co tutaj mi się najmniej przyda w tym przypadku? Wiecie, chyba tego karate usunę. Wezmę sobie ten nowy atak, bo on ma też power. Zaraz zobaczymy, jak on tutaj będzie wyglądał podczas pojedynku. Tam mamy przeciwnika, ale nie wiem, kim on jest, więc go zostawię w spokoju. O! Jest kolejny kolega. Spróbujmy do niego dorzucić pierw. Aj! Ałaj, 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 to bolało. Nie udało mi się. Teraz może się uda. Jest kolejny pojedynek. Jak mam mało życia, nie przyważyłem tego. Ojejku, to będzie kiepskie, wam powiem. Ale dobra, poszedł na shota, więc fajnie, przyjemnie wam powiem. Ale nic nie nabił, dobrze. Wyrzućmy go tutaj, spróbujmy go wyleczyć. Dobra, wyleczony jest, zbierzmy go z powrotem. I podlećmy poszukać jeszcze jakiegoś jeszcze jednego przeciwnika. Okej, mamy kolejnych przeciwników. Jeszcze oczywiście pokażę wam czat, bo tutaj pozdrawiali YouTube. Niestety w tym momencie nie nagrywałem, ani nie napisałem tego wam dokładnie. Po prostu ogólnie nagrywałem, ale w tym momencie, jak co pisaliście, to niestety, ale nie. Ale to jest taka mniejsza sprawa. Dobra, znowu low kickiem strzelimy. Jak pamiętacie, albo nie pamiętacie, to Machop ten akurat, który ja mam, ma zwiększony damage kosztem mniejszego defa. I dlatego też mój atak reverse jest pewnie atakiem specjalnym, dlatego on mały damage zadawał. Podstawowy atak, czyli low kick, zadaje podwyższony damage, bo ma tutaj plusika dorzuconego. Jak widzicie, wszystko jadę na jednego shota. Uuu, machopki, cześć wam. Jesteście zwykli, więc was nawet nie chcę. O, kolejny, proszę bardzo, dawaj, kolejny pojedynek. Zapisywanie świata. Teraz już jeden plus. Poprawili tutaj, administracja poprawiła tutaj zapis serwera, czyli już nie crashuje aż tak często. Czasami od czasu tej poprawy w ogóle jeszcze nie skraszowało ani razu, więc to jest genialny plus. Po prostu nie wywala już serwera podczas zapisów. Za co bardzo dziękuję. <laughs> Wywaliło mnie tylko, po prostu masakra. Dobra, jak mówiłem, dziękuję bardzo serdecznie Pukawce. Tak, pukawka.pl, czyli to jest serwer, który hostuje nam ten calutki serwerek tutaj nasz. Po prostu genialne, naprawdę bardzo wam za to dziękuję. Polecam bardzo serdecznie Pukawkę, bo udostępnili nam taki piękny serwerek, 20 GB RAM aktualnie i jest bardzo dobry procesor, więc wielki plusik dla was, genialna sprawa, o wiele przyjemniej się już gra na tym serwerze. Dobra, spróbujmy się zmierzyć z tym oto naszym przeciwnikiem. To jest Pokemon trawiasty, trawiasty czy zwykły nawet, nie wiem. Spróbujmy się z nim zmierzyć. Zobaczymy, jak to nam się potoczy, czy wygramy, czy nie. Ma wysoki level, więc na pewno gdybyśmy z nim wygrali, dostaniemy strasznego kopa.
Ale zobaczmy, jak to w ogóle wyjdzie. To jest ewolucja Miltanka. Patrzcie się na ten damage. <laughs> Ha, ha, ha. Teraz to możecie mi naskoczyć. Tylko nie wiem, czy on jest dostatecznie szybki, żeby faktycznie móc pokonywać swoich przeciwników bardzo szybko. Dobra, kolejny level. Jeden pierwszy level nabity i chyba tylko na tyle. Tylko tyle. Pierwszy, tylko jeden level udało nam się nabić. Kurde, co ja mówię? Co ja mówię słowo pierwszy cały czas? No what the fuck, o co come on? Dobra, moi drodzy, ale w tym miejscu skończymy ten odcinek, gdyż postanowiłem, że nie będę nagrywał długich odcinków z Pokemonu, bo to nie ma sensu. Zrobiliśmy to, co chcieliśmy. Mamy naszego Machoka, czyli Pokemona, który będzie tutaj bardzo ładnie się bił. Uuu, ty jesteś trenerem, ale masz 15 level, słabiutki troszeczkę. Ale dawaj, będziesz jako ostatni mój przeciwnik już. Czyli dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polećcie znajomym, łapki w górę i jeśli wam się to podobało, to standardowo łapeczki, żeby mi to pokazać jak bardzo. Czyli znowu, jeśli będzie dużo łapek, to filmik się pokaże szybciej. Bo zresztą dlatego nagrywam teraz szybciej te Pokemony, gdyż filmik naprawdę był bardzo dobrze oceniony, ten wczorajszy, co był w niedzielę. Po prostu byłem w szoku, że tak szybko te łapki znowu nazbieraliśmy. Dobra, więc rozwalmy tego trenera i to już będzie na tyle. Nasz Machoke nabije kolejny już poziom. To pa pa wszystkim i do kolejnego odcinka, bądź do zobaczenia w serwerze. Pa pa.